Drogi księże Januszu, z okazji dwudziestopięciolecia kapłaństwa wręczamy tę oto książkę, Wizerunki Maryi Matki Bożej. Z okazji dwudziestopięciolecia przyjęcia sakramentu kapłaństwa, wdzięczni za wspaniałą pracę w parafii Inwałd, życzymy błogosławieństwa Bożego, życzliwości ludzi i dobrego zdrowia w dalszej pracy duszpasterskiej. I tutaj udało mi się zebrać kilkadziesiąt podpisów parafian, którzy żywo interesują się pracą i życiem księdza Janusza.
No proszę.
Z częścią z nich udało się przeprowadzić dłuższą rozmowę, z niektórymi tylko sam podpis. Także tych podpisów udało się zebrać około osiemdziesięciu. Także jest, jest żywe zainteresowanie. Proszę.
Wielkie dzięki.
Tutaj również przekazuję wizerunek naszej Matki Bożej Inwałdzkiej. Przepiękny, z załączoną modlitwą z drugiej strony. Postaramy się to wkleić pięknie do, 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 do książki. Proszę. Yy, że dowiedziałem się, że jesteś, księże, fanem Benedykta szesnastego, więc kupiłem książkę Benedykt szesnasty Wiara i Proroctwo.
Tak. No tego akurat wydania nie mam.
Taka książka.
Mam, mam wiele wydań, ale tego nie mam.
Także proszę, następny prezent.
<laughs>
Do tego, żebyś dobrze głosił Słowo Boże, Biblia audio na pendrive, na pendrive'ie. Udało mi się kupić też taką płytę z filmem Ostatni Szczyt. Najlepsza filmowa opowieść o kapłaństwie, jaką widziało kino. Także zobaczymy. Obejrzysz i przekażesz nam opinię na ten temat. I coś na słodko. Boże krówki z cytatami świętych lub z Biblii. Możesz coś powiedzieć.
Pozdrawiam wszystkich w Inwałdzie. Dziękuję za pamięć. No jest to duża niespodzianka, że Krzysiu w imieniu parafii Inwałd pamiętał o jubileuszu i mi się wydaje, że zasygnalizował u was. Ale jestem wdzięczny za każdą modlitwę i jestem z wami w modlitwie i dziękuję i pozdrawiam serdecznie cały Inwałd i wszystkich. Mi się wydaje, wydaje mi się, że wszyscy są zdrowi i życzę wam błogosławieństwa Bożego.
Dziękuję w imieniu parafian.